Pokój i dobro. Dzisiaj będę mówił o rzeczach niebezpiecznych, więc chciałbym, żeby mnie nie można było poznać.
A i trochę okulary parują, jak tak mówią. Musimy coś zmienić. Te już mnie parują, bo w ogóle nic nie widzę. Mm. Tak mnie mniej poznać? Jeszcze jest? A, już wiem w ogóle. Jeszcze coś innego. Może tak zrobimy. Pokój dobro. Nie wiem, się nie, niewyraźnie mi się mówi. Może wróćmy do pierwszego ustawienia. Pokój dobro. Ym, dzisiejsze rozważanie jest trochę w ukryciu, bo będę mówił o rzeczach niebezpiecznych troszeczkę. Hmm. Nie wiem, czy coś w życiu wam zginęło, ale pewnie tak. No i jesteśmy wtedy trochę niespokojni, jak to jest rzecz jakaś ważna, no, potrzebna, istotna. Nie wiemy, gdzie się znajduje. Yy, musimy przeryć szuflady, pokój, samochód, garaż. A co jeśli zgubiliśmy ją gdzieś poza domem? Albo może ktoś nam ją zwinął. Jeśli ktoś nam to zabrał, ukradł, porwał, to, to już w ogóle klops. I wtedy człowiek jest już nie tylko smutny, zły albo zrozpaczony, że ta rzecz zniknęła, że ją stracił, ale że ktoś no, ją zabrał. To jest zawsze przykre, kiedy ktoś kradnie nam coś bez pozwolenia, nawet jeśli bierze, to jest to dosyć przykre. A co jeśli dotyczy to Pana Boga? No to właśnie pierwsze czytanie dzisiaj z Księgi Ezechiela, to, które mówi o owcach, jest wyjęte z większej oczywiście jak zawsze całości. I ten rozdział mówi o owcach, ale właściwie o pasterzach, którym Pan Bóg zarzuca, że nie są pasterzami owiec, tylko są pasterzami samych siebie, że wypasają samych siebie na owcach, używają owiec do tego, aby się wypasać i to korzystają z nich w ten sposób, że wykorzystują je.
I oczywiście w prosty sposób można by, ktoś mógłby powiedzieć, no to owce, pasterze, to jest jakoś łatwo, można się domyśleć, o kogo chodzi. Ale żeby nie było tak, że jak w tym powiedzeniu, że y, wszyscy myślą o sobie, tylko ja myślę o mnie, y, to musimy się wystrzegać takiego y, odczytywania Słowa Bożego, że wiemy natychmiast, do kogo to jest. I kurczę, szkoda, że go dzisiaj nie ma w kościele, bo jakby on to usłyszał, to jemu by się to przydało naprawdę, co mówi Ewangelia, albo ksiądz, albo czytanie na przykład. Więc nie jest to istotne. Ten czas, kiedy, który poświęcamy na robienie listy osób, które koniecznie musiałyby wysłuchać tej Ewangelii czy kazania, trzeba poświęcić na słuchanie, na wstawienie ewentualnie siebie tylko na listę i ym, przyjęcie tego słowa jako do mnie, bo ono jest do mnie. To, czy jest do kogoś innego, to już jest sprawa Pana Boga. Natomiast ja mam słuchać tego słowa jako skierowanego do mnie. Zatem wracamy do naszych y, nieuczciwych i krnąbrnych pasterzy, którzy y, nadużywają swojej pasterskiej władzy danej przez Pana Boga i y, wykorzystują owce do y, swojego własnego jakiegoś zarobku czy do swoich korzyści. Y, I jest to takie postępowanie bardzo niedobre, ponieważ pasterzami zostali dzięki łasce Pana Boga. To Pan Bóg ich wyznaczył. W takim kontekście historycznym tu jest mowa o, o władzy, o tych, którzy rządzą Izraelem i w, w jakiś sposób odciągają od Pana Boga. Także oczywiście chodzi tutaj o tę władzę duchową, religijną. Nie prowadzą tak, jak powinni, ale odciągają jeszcze od Pana Boga i to jest tragiczne. Zatem jest tu ten mechanizm pokazany, że łaska dana przez Pana Boga człowiekowi zostaje przez człowieka przywłaszczona, uznana za własność absolutną, z którą mogę robić to, co chcę, już bez relacji z Panem Bogiem, bez y, pytania Pana Boga, co dalej, bez y, kierowania się Jego wolą. I to jest straszny dramat, bo nie tylko odrywa się człowiek od Boga, ale staje się złodziejem, okrada Pana Boga, bo bierze sobie coś, co należy do Niego. Oczywiście to pierwsze czytanie jest, ma, ma jeszcze bardzo wiele istotnych takich duchowych elementów, bo pokazuje wielkie miłosierdzie Pana Boga, który mimo tych zdradzieckich pasterzy wchodzi sam w relacje z owcami. No, relacje z owcami ma cały czas, ale, ale w jakiś sposób powierzył je pasterzom i teraz, kiedy oni się nie sprawdzają, on sam przychodzi. On, on, on sam się zaczyna o, o nie troszczyć, bezpośrednio już.
Ale oczywiście jest tam też mowa i w jakimś sensie ostrzeżenie dla owiec, że nawet ci źli pasterze nie są dla owiec wytłumaczeniem tego, że mogą być leniwe, że mogą robić co chcą, że mogą sobie dyndać nogami na przykład na jakiejś górze przez cały dzień. Co to, to nie. Pan Bóg jednak mówi, że owce też będą sądzone, że owce dobre będą oddzielone od kozłów, od, od złych. Mm. Idąc dalej do drugiego czytania, widzimy, jak święty Paweł podpowiada nam, że dary, które daje Pan Bóg, są fantastyczne, przecudowne i przepiękne. Jego łaski zachwycają, mogą nas kompletnie oczarować. Ale głupotą w tej sytuacji, czyli brakiem wiary, byłoby to, aby zatrzymać się na darze, zapominając o dawcy. Niestety to robimy wręcz nieustannie, zapominając o Panu Bogu, a y, zwracając się do darów, które daje, które, powtarzam, są rewelacyjnie bombowe, są po prostu przekosmicznie piękne. Ale święty Paweł ustawia nam hierarchię, kolejność, yy, mówiąc wyraźnie, że to Pan Jezus jest na pierwszym miejscu. Tu jest sprawa zmartwychwstania poruszona oczywiście i tej kolejności, ale mm, to jasno nam pokazuje, kto tu rządzi, kto jest pierwszy, ale rządzi w znaczeniu yy, nie, że wali ręką w stół, ale i wymaga władzy i posłuszeństwa i autorytetem się robi właśnie poprzez przemoc, ale yy, jest yy, Bogiem poprzez miłość. Ktoś dzwoni, dziękuję. Muszę włączyć telefon. Jakieś głupie reklamy znowu. Zgubiłem trochę myśl, ale nie szkodzi, zaraz ją znajdziemy. Czyli ustawia nam święty Paweł rzecz oczywistą, hierarchię. Pan Jezus jest na pierwszym miejscu. Nie jego dary, nie jakieś fajne rzeczy, które nam daje, czy które z nami robi, ale On sam. I Ewangelia, yy, która też dosyć ciekawie pokazuje nam to, że można okradać Pana Boga z łaski w ten sposób, że On daje nam zdolność do kochania drugiego człowieka, do bycia z nim, do pomagania mu, a my to wykorzystujemy dla siebie, bo byłem głodny, nie daliście mi pić, jeść, byłem spragniony, nie daliście mi pić, nie odwiedziliście mnie i tak dalej. To jest nasze zadanie, do którego Pan Bóg daje nam siły, bo nigdy nie wymaga od nas czegoś, co jest dla nas niemożliwe. Zawsze wyposaża nas w łaskę i zdolności, jeśli do czegoś nas przeznacza, popycha, jeśli czegoś od nas wymaga. I jeśli tego nie robimy, to jest tylko nasza wola, tylko nasza niechęć. I dlatego właśnie jest to okradanie, bo łaska, którą dostałeś, nie wykorzystałeś jej tak jak trzeba, tylko przywłaszczyłeś ją sobie dla swoich korzyści. To może być kwestia czegokolwiek, osoby na przykład, jakiejś zdolności, czasu, No po prostu tysięcy rzeczy materialnych, duchowych, społecznych, jakichkolwiek, wszystkich. Jeśli przywłaszczamy sobie coś takiego, kradniemy to, co należy do Boga. I dzisiaj nie przypadkowo oczywiście jestem w tym zgrabnym bereciku, bo yy, tym samym przyznaję się, że sam okradłem Pana Jezusa niejednokrotnie z łaski, którą mi dał, łaski, którą przeznaczył w jakiś sposób dla kogoś przeze mnie, a ja przywłaszczyłem sobie tę łaskę, yy, nawet jeszcze w sposób durny, myśląc, że faktycznie jestem taki świetny, wspaniały, że coś tam potrafię zrobić, czy coś faktycznie robię. Jest to, jak mówiłem, głupota w tym znaczeniu, czyli brak wiary, brak dostrzegania Pana Jezusa, brak dostrzegania Pana Boga, dokładnie to, co mamy w Ewangelii, czyli byłem głodny, nie daliście mi jeść, a ci pytają, no ale zaraz, ja, gdzie? Nie widzieliśmy cię. Pan Jezus mówi, byłem w tym najmniejszym, w tym najsłabszym. Co prawda dotyczy to też tych ludzi, którzy usłużyli, ale y, oczywiście rzecz w tym, że ci mieli serce otwarte i było to serce otwarte na Pana Boga i na człowieka. O tej kradzieży chciałbym jeszcze dwie rzeczy przeczytać. Pierwsza to y, słowa, które mnie natchnęły w ogóle do takiego zrozumienia tej liturgii słowa dzisiaj, dzisiejszej uroczystości też Pana Jezusa, Króla Wszechświata. To słowa, które Pan Jezus skierował do, widać? Widać, siostry Faustyny. Mianowicie powiedział jej w ten sposób: poufale tak obcuję z duszą Twoją, bo nie kradniesz darów moich i dlatego zlewam wszelkie łaski na duszę Twoją, bo wiem, że nie przywłaszczysz ich sobie. Proszę uprzejmie. A święty Franciszek trochę w innym kontekście, ale w takim kontekście dzisiejszej Ewangelii mówi: nigdy nie byłem złodziejem, to znaczy, że z jałmużn, które są majątkiem ubogich, jak ładnie mówi, zawsze mniej przyjmowałem niż mi się należało, aby nie pozbawiać innych ubogich ich części, ponieważ postępowanie przeciwne byłoby kradzieżą. Dzisiejsza uroczystość Pana Jezusa, Króla Wszechświata, jasno nam stawia przed oczy fakt, że to On jest na pierwszym miejscu, On jest Panem, On jest właścicielem wszelkich łask i wszelkiego dobra. Za każdym razem, kiedy chowamy po cichutku do kieszeni jakąś łaskę, stajemy się złodziejami, okradając Pana Jezusa z Jego chwały. Oczywiście tej zewnętrznej, bo Jego chwały istotowo nie jesteśmy w stanie dotknąć jako zwykłe stworzenia wobec Boga. Zatem yy, myślę, że ten dzisiejszy dzień przypomina nam, żebyśmy więcej yy, uwagi od tej chwili poświęcili na to, żeby nie okradać Pana Boga, żeby Jego chwałę przymnażać wobec innych i w innych, w sobie rzecz jasna także, żeby być bardzo uważnym i ostrożnym, żeby nie być skupionym na sobie, bo w ten sposób naprawdę jeden krok tylko do tego, żeby być złodziejem.
Mam na imię Piotr, mam dwadzieścia pięć lat, jestem z Kielc i jestem narkomanem od lat jedenastu. Chciałbym w końcu stać się człowiekiem, który będzie odpowiedzialny.
Mam dwadzieścia dwa lata, nazywam się Sebastian, jestem narkomanem, hazardzistą, jestem uzależniony od alkoholu.
Mam na imię Ania, mam dwadzieścia dziewięć lat, pochodzę z Łodzi. Według mnie wolność to po prostu możliwość wyboru.
Mam na imię Ewa, mam dwadzieścia sześć lat, jestem od sześciu lat uzależniona od narkotyków.
Zapraszam na franciszkańskie adwentowe rekolekcje internetowe o stawaniu się wolnym. Codziennie od trzydziestego listopada do dwudziestego piątego grudnia. Sługa Boży Tomek Pawlik, franciszkanin.
Jeszcze chciałbym tylko powiedzieć, że zapraszamy serdecznie na rekolekcje, którego, których plakat właśnie widnieje przed Wami, o najważniejszej relacji ojciec-dziecko. Odbędą się one w domu świętego Maksymiliana w Gdańsku w dniach od dwudziestego ósmego do trzydziestego listopada. Więcej informacji na stronie d m k kropka p l.